Karnawał, wspomnienia, rodzące się uczucia, a tu słyszę twój krok. Dreptanie, szur, szur, drep, drep. W chłodnej pościeli leżę. W sufit mam wbity wzrok, no może wreszcie dzisiaj nie będzie tylko smok. Bo to już właśnie mija kolejny długi rok. A ty cholera nic, a ty cholera pudło i ciągle tylko. A kiedyś księżyc lśnił, a my jak te ćmy prost w ogień, bez pamięci, a dziś żałosny ty. Koronki mam na sobie i perfum, że aż mdli, i troski na wątrobie, a w sercu żar się tli. Otwieram ramion bramę, ty wsuwasz się pod koc. I tak nam się zaczęła kolejna nudna noc. Bo ty cholera nic, bo ty cholera pudło i ciągle tylko. A kiedyś księżyc lśnił, a my, ech, żałosny ty!